Jakby montażu okien nie wykonać i jakby go nie nazwać, w ostatecznym rozrachunku liczy się tylko to, czy jest wykonany prawidłowo, czy nieprawidłowo. Sytuacja jest zero-jedynkowa, nie ma alternatywy. Dlatego w umowach nie należy pochopnie używać i nadużywać pojęcia montaż okien. Dzień dobry, nazywam się Jędrzej Błaszczyk i witam w kolejnym odcinku wideoporadnika OknoRada. Nazywanie w umowach montażem okien dowolnego zakresu czynności, które mają być wykonane na budowie, jest praktyką złą, lecz powszechną. Tym, co odróżnia prawidłowy montaż okien od montażu nieprawidłowego albo od usługi polegającej na wykonaniu tylko pewnych czynności z pełnego zakresu robót montażowych, są końcowe rezultaty oraz czas, w którym te rezultaty osiągamy. Odpowiedzialność wykonawcy za jakość montażu, a tym samym za osiągnięty rezultat, zaczyna się w dniu wydania zobowiązania nabywcy, najczęściej w dniu odbioru. Aby w dniu odbioru uznać montaż okien za wykonany prawidłowo, powinny zostać spełnione co najmniej wymagania określone w rozporządzeniu ministra infrastruktury w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Wymagania rozporządzenia dotyczą jakości wykonania połączeń okien z ościeżami. Połączenia należy projektować i wykonywać pod kątem uzyskania całkowitej szczelności na przenikanie powietrza. Mają być także wodoszczelne na tyle, by uniemożliwić przenikanie wody opadowej do wnętrza budynku i na tyle ciepłe, aby w gotowym obiekcie na ich wewnętrznej powierzchni nie występowała kondensacja pary wodnej. Ocena jakości wykonania montażu okien powinna polegać na sprawdzeniu, czy w chwili odbioru wszystkie wymagania minimalne zostały spełnione, a co najmniej na tym, czy przy widocznej staranności wykonania robót montażowych wydaje się pewne, że w gotowym budynku wymagania te mogą być spełnione. Niezależnie od wymagań ogólnie określonych w przepisach, każdy projektant, adaptator lub inwestor może przedstawić wykonawcy robót montażowych własne wymagania, wskazując rezultaty montażu i poziom, w jakim mają być spełnione w chwili wydania zobowiązania. Przy ustaleniach należy brać pod uwagę warunki wynikające z lokalizacji obiektu budowlanego. Indywidualnie określone wymagania obiektowe mogą i powinny być bardziej wyśrubowane i konkretne. Określając wymagania, projektant, adaptator lub inwestor może, a nawet powinien określić pożądaną wartość współczynnika infiltracji A wyznaczającą poziom szczelności powietrznej połączeń okien z ościeżami.
Pożądaną wartość ciśnienia, do którego ma być zachowana wodoszczelność połączeń. Pożądany poziom współczynnika temperaturowego FRSI na wewnętrznej powierzchni połączeń okien w określonych warunkach temperaturowo-wilgotnościowych. A co w sytuacji, gdy inwestorowi wcale nie zależy na tym, by wykonawca osiągnął jakiekolwiek rezultaty? Co wtedy, gdy jego wolą i zamiarem jest jedynie zlecenie pewnego zakresu prac monterskich związanych ze wznoszeniem budynku? Wtedy na pewno nie można w umowie nazwać takiej usługi montażem okien, bo to wręcz proszenie się o kłopoty w przyszłości. Zdecydowanie bardziej właściwe dla takiego zobowiązania będzie użycie formy opisowej dla zlecanej usługi. Gdy nie określa się konkretnych wymagań obiektowych, należy w umowie po prostu opisać zakres czynności, który ma być faktycznie wykonany na zlecenie inwestora. Na przykład przedmiotem umowy jest wykonanie usługi polegającej na wykonaniu podparcia i mocowania mechanicznego konstrukcji okiennych wraz z wykonaniem warstwy termoizolacji wokół okien przy użyciu pianki poliuretanowej. Wielu wykonawców robót z sobie tylko znanych powodów nazwałoby w umowie taki zakres prac montażem na piankę albo montażem standardowym, nie opisując dalej, co mają na myśli. Niepotrzebnie, niesłusznie i bardzo ryzykownie. W przypadku pojawienia się przewiewów albo przecieków. Zapytacie, a jaka to różnica, czy w umowie pojawi się pojęcie montaż okien, czy tylko opis usługi z podaniem zakresu czynności? Tam, gdzie w umowie występuje pojęcie montaż okien, w dniu wydania zobowiązania konieczne jest uzyskanie określonego rezultatu, choćby wymagań minimalnych wynikających z przepisów techniczno-budowlanych. To cecha charakterystyczna umów o dzieło, umów rezultatu. Tam, gdzie w umowie tylko opiszemy zakres czynności, jakie mają być wykonane na zlecenie zamawiającego, ocenie podlega wyłącznie staranność wykonania tych czynności i nic więcej. To cecha charakterystyczna umów o świadczenie usług, wzorowanych na umowie zlecenia, czyli umów starannego działania. Więcej o umowach na okna i montaż oraz rezultatach prawidłowego montażu opowiemy w kolejnych odcinkach. Życząc wszystkim prawidłowych montaży, zapraszam do subskrypcji wideoporadnika OknoRada. Jeżeli macie do nas pytania, proszę kierujcie je na adres oknorada@oknotest.pl. W następnym odcinku Andrzej powalczy z reklamą okien energooszczędnych i powie, jak połączyć dwie półprawdy w jedno okno energooszczędne. Zostańcie z nami, do zobaczenia.